Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku widzowie zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO Ninjago numeru czwartego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli numeru setnego. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji z dzwonkiem na tym kanale, a już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Tak, jak dobrze słyszeliście, jest to już setny magazyn z Ninjago. Ogólnie magazyny z Ninjago są wydawane od dwa tysiące piętnastego roku, a dokładniej od czwartego sezonu Ninjago. Te osiem lat zostało wydane sto magazynów. Właśnie dzisiaj wyszedł ten setny numer z figurką Smoczego Kola, a także kartą limitowaną z Asfirą z Trading Card Game serii ósmej. Jest to oczywiście magazyn z sezonu szesnastego Ninjago, czyli Skrystalizowani. No i wydawany jest przez Blue Ocean, kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli już ta niestety standardowa, dość wysoka cena. Chodzi o magazyn, mamy nowość, mamy spis treści, zabawkę, wszystko tutaj o naszym Kolu, jakieś różne misje, jak zawsze w magazynach, reklama kart z LEGO Marvel Avengers dla fanów Marvela, pierwsza część komiksu, który ciągnie się przez najbliższe strony magazynu, mamy misję, no a także dwustronny plakat. Z jednej strony plakatu mamy Kryształowego Króla, a także Złotego Ultrasmoka, na którym siedzi Lloyd. No całkiem spoko, jednak nie jest to najładniejszy plakat. Jednak z drugiej strony bardzo mi się to wszystko podoba, ponieważ mamy plakat no prawie ze wszystkimi postaciami z Ninjago, albo nawet ze wszystkimi postaciami z Ninjago, jakie kiedykolwiek się tu pojawiły. No jest tego tu naprawdę dużo, no aż dwanaście lat, postacie z dwunastu lat na jednym plakacie. No to naprawdę plakat potężny, mi się naprawdę podoba, na pewno sobie go tutaj gdzieś powieszę. Tutaj mieliśmy plakat, mamy kolejne misje, a także druga część tego komiksu. Mamy grę magazynową, a na następnej stronie kolejna misja, następnie poczta, czyli prace, które wygrały w konkursie, no i kolejny konkurs do wygrania, jeden samochód wyścigowy Lloyda Iwo, no i trzy zestawy Smok Ognia Kaja Iwo. Tak, następna akcja Ninja szesnastego maja. No i szesnastego maja dostaniemy kolejny magazyn z szesnastego sezonu Ninjago, tym razem z minifigurką Asfiry. Jak dla mnie bardzo fajny dodatek, bo nie posiadam tej figurki, a potrzebuję ją do swojej kolekcji. Mamy reklamę obecnego magazynu LEGO Jurassic World, no i reklama obecnego magazynu z serii LEGO Marvel Spider-Man. Tak oczywiście prezentuje się nasza papierowa saszetka z minifigurką Kola. Ma ona numer katalogowy osiem dziewięć dwa trzy zero cztery, więc co? Ja zabieram się za budowanie.
W ten oto sposób prezentuje się nasza figurka Smoczego Kola. Jako akcesoria dostaje taki złoty miecz z pomarańczowym akcentem. Całkiem fajne akcesoria, jeśli chodzi o figurkę, jak dla mnie wygląda naprawdę ładnie. Dla osób, które nie wiedzą, moim ulubionym kolorem jest pomarańczowy, a tutaj mamy takie pomarańczowo-przeźroczyste elementy, które naprawdę mi się po-, podobają. W połączeniu czarnego i złotego wygląda to naprawdę świetnie. Tradycyjnie skrzydła, jak to już na smocze minifigurki przypadło. No i głowa, która prezentuje się w ten sposób, no dla mnie jest ona po prostu wybitna i wygląda prześwietnie. No a tak swoją drogą, przez magazyny LEGO Ninjago byliśmy już w stanie zebrać wszystkie smocze minifigurki Ninja. Zamiast kupując zestawy z magazynów, udało mi się zdobyć wszystkie. Jeśli ktoś zbiera magazyn na bieżąco, to też pewnie już całą drużynę smoczych ninja posiada. Myślę, że całkiem spoko, bo ja ogólnie nie wydaję za bardzo pieniędzy na zestawy, bo z reguły kupuję sobie same pojedyncze figurki do mojej kolekcji. Bardzo się cieszę, że w tych magazynach te wszystkie s-, smocze figurki dostałem, bo normalnie kosztowały one po pięćdziesiąt złotych, no a taki magazyn kosztuje dwadzieścia złotych. Jak dla mnie jest to naprawdę dobre wydanie magazynu LEGO Ninjago. Dostajemy świetną figurkę Smoczego Kola, do tego karty oraz plakaty, więc myślę, że naprawdę warto kupić ten magazyn. No to co, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem. To było na tyle w tym odcinku, ja byłem Fifi, to tyle, siemka.